Jesteśmy na kolekcji ogórka gruntowego, która jest, nawo- która jest nawożona przez firmę I C L. E, tutaj zajmujemy się nawożeniem posypowym, fertygacją oraz nawożeniem dolistnym. Plantacja została założona dosyć późno, piątego czerwca. W tej chwili mamy dwudziestego czerwca, rośliny ładnie powschodziły. E, chcemy nadrobić okres wegetacji, tak żeby po prostu ten plon był jak najszybciej. Mamy wszystkie mikro, makroelementy wniesione do gleby, także ta roślina, jeżeli chodzi o nawożenie doglebowe, jest w pełni zaopatrzona. Teraz tylko ta roślina mogła lepiej, szybciej wegetować i wyciągać z gleby to, co plantator tutaj zastosował i stosuje z fertygacją. Jest kilka takich bardzo ważnych, uważam, zasad, które trzeba przestrzegać, zwłaszcza na początku wegetacji, czyli przede wszystkim musimy zwracać uwagę na to, żeby tej rośliny nie przeazotować, żeby te rośliny nie miały zbyt długich międzywęzi, żeby nie spowodować zbyt długiej masy, bo jeżeli roślina będzie zbyt wybujała, będzie miała długie międzywęźla, to będzie tych owoców też mniej, no bo owoce mamy na międzywęźlach. Kolejną taką kwestią też, żeby te proporcje pierwiastków były odpowiednie, żeby tutaj w tym momencie na przykład podać odpowiednią ilość fosforu. Dedykujemy teraz na przykład solinur fosforowy o przewadze fosforu po to, żeby zbudować system korzeniowy, po to, żeby ta roślina też się dobrze krzewiła, rozrastała, żeby już na samym początku wegetacji zbudować duży potencjał na wysoki plon. Będziemy chcieli trochę przyspieszyć wegetację tej rośliny. W tej chwili będzie szedł solinur do fertygacji fosforowy, ale też żeby tą roślinę maksymalnie przyspieszyć, żeby uzyskać jak największy plon w lipcu. Zalecamy zastosowanie agrolifu Total około dwudziestu do dwudziestu pięciu dni od siewu, po to, żeby ta roślina szybciej rosła, żeby jej nie brakowało fosforu. Do agrolifu Total polecamy dodanie niewielkiej dawki siarczanu magnezu.